Dawaj, jedziesz, hejter, jedziesz, jedziesz! Nie poddawaj się! Forma sama się nie zrobi! Dawaj, dawaj! Dobrze jest! Elegancko! Super! Pewnego dnia też będziesz bykiem! Tak, trzymaj! Mam wyrzuty sumienia, że tak hejtowałem byka. Zostawię mu prezent w postaci bidonu, bo w starym bidonie mu się często wylewała woda w torbie i miał wszystko mokre. Teraz będzie miał nowy bidon w prezencie od hejtera byka. Pach, pach. Ale nie będzie wiedział, od kogo to jest. Ha, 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 ha! Ojej! A co to za niespodzianka? Nowy bidon! Wow! Kto mi taki super prezent zrobił? Niesamowite! Teraz już nie będzie mi się woda wylewać w plecaku! Wow! Rewelacja! Wylubiły was dziewczyny, rób sześciopak, nie rób miny, bo sześciopak moje byki dawał w mig dobre wyniki. Jazda!